Witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku filmiku chciałabym z Wami omówić zagadnienia związane z dodawaniem i odejmowaniem pisemnym. Yy, jakoś w ogóle zapomniałam o tym temacie, szczerze mówiąc, a przy ostatnich zajęciach z jednym z moich uczniów zauważyłam, że kurczę, przecież to jest dość problematyczne. Nie samo dodawanie, ale odejmowanie. I warto po prostu coś o nim powiedzieć, wytłumaczyć. Więc tak. Zaczniemy na początku od czegoś łatwego, czyli dodawania. No to zapiszmy sobie taki przykład. Ile tu mamy? tysiąc trzysta czterdzieści pięć, a pod spodem mamy siedem, osiem, dziewięć. No i dodajemy pisemnie. No i teraz tak, na czym polega dodawanie pisemne? No, nie jest to skomplikowana rzecz, po prostu dodajemy do siebie cyferki, zaraz zobaczycie w jaki sposób. Idziemy od tyłu i mamy piąteczkę i mamy dziewięć. No i musimy je do siebie dodać. Ile to jest pięć plus dziewięć? No pięć plus dziewięć jest to czternaście. Jak wiemy, czternaście składa się z jedynki, jak i czwórki. I teraz tak, w dodawaniu pisemnym ta druga liczba jest zapisywana tu w tym miejscu. Ta pierwsza liczba jest dopisywana w tym miejscu. Więc w takim razie u nas by to wyglądało tak, że zrobimy takie kreski. Tu powinna być ta druga liczba, tu ta pierwsza. Że czwóreczkę wpisujemy tutaj, no a jedynkę do góry. No i super, mamy pierwszą liczbę dodaną. Idziemy dalej. Teraz patrzcie, tu już nam się pojawiają trzy liczby, cyfry do dodania. No to dodajmy je. jeden plus cztery, no i plus osiem. jeden plus cztery, no to jest pięć. pięć plus osiem, no to jest trzynaście. No i popatrzmy, jak wygląda ta trzynastka. Ma jedynkę i trójkę. Trójka gdzie będzie? No na dole. Jedynka gdzie będzie? No pójdzie do góry. No i zapiszmy. trzy i jeden do góry. No i patrzmy na kolejne dodawanie. Co tutaj mamy za cyfry? Mamy jedynkę, trójkę i siódemkę, więc dodajmy je do siebie. jeden plus trzy to jest cztery, cztery plus siedem, jedenaście. Jedenastka. Składa się z dwóch jedynek. Jedna pójdzie na dół, druga pójdzie do góry. Więc tak, tu i tu.
No to najpierw jedną spisujemy na dół, a drugą do góry. No i zostało nam ostatnie, najłatwiejsze chyba dodanie, bo mamy jeden plus jeden. Ile to jest jeden plus jeden? Ano dwa. No i tutaj po prostu tą dwójeczkę sobie zapisujemy. Więc jak widzicie, proste, nieskomplikowane. Dodajemy po prostu górę do dołu. Trzeba jedynie pamiętać, gdzie należy zapisać którą cyferkę liczby. Tutaj jest ta, co znajduje się na drugiej pozycji, a u góry są te, które znajdują się na pierwszej pozycji. Dobra, spróbujmy taki inny przykład. Mamy jeden, dwa, pięć i osiem i dodajemy czterdzieści pięć. No i znowu osiem plus pięć. Ile to jest? trzynaście. Więc co pójdzie na dół? Jak myślicie? Ano trójeczka. A co pójdzie do góry? Ano jedyneczka. Czyli mamy trzynaście. I powstało nam kolejne dodawanie. I tutaj mamy tak. jeden plus pięć i plus cztery. jeden plus pięć to jest sześć. sześć plus cztery, no to mamy dziesięć. Czyli dziesiątka składa się z jedynki i zera. Czyli tak, druga liczba, przypominam znowu, idzie na dół, czyli zero. Ta pierwsza liczba, czyli jedynka, gdzie ona pójdzie? No tak, ona pójdzie do góry i tu nam się pojawi. No i teraz popatrzcie, tutaj już nie mamy żadnych liczb, więc jedynie co? Dodajemy sobie te dwie do siebie. No to mamy dwa plus jeden, no to jest po prostu trzy. No a co robimy z tą jedynką, co nam tu została? No ją po prostu przepisujemy, bo nie mamy jej do czego dodać, więc ją po prostu przepisujemy. Także wynikiem tego dodawania tych dwóch liczb do siebie jest tysiąc trzysta trzy. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. Nie jest to jakoś specjalnie skomplikowane, ale warto było przypomnieć, na jakiej zasadzie to działa. Teraz przejdźmy do tej cięższej części, czyli odejmowania. To, z czym naprawdę duża, duża część z Was ma dość poważny problem. I teraz tak, mm, zaczniemy od takiej liczby. dwa, osiem, dziewięć, siedem. Na dole mamy jeden, pięć, dwa i jeden.
Tu odejmowanie akurat będzie proste, ponieważ jak widać, u góry tu wszędzie są liczby, cyfry większe niż tutaj na dole, więc odejmowanie pójdzie łatwo. Odejmujemy jedną liczbę od drugiej, zaczynając znowu od tyłu, tak jak było przy dodawaniu. I mamy siedem minus jeden. Ile to jest siedem minus jeden? Ano sześć. Idziemy dalej. dziewięć i dwa. dziewięć minus dwa jest ile? Ano siedem. No i kolejna. osiem minus pięć? No trzy, czyli trójeczka. No i ostatnie, dwa minus jeden, no to jedynka. No i już. I już mamy wynik. Czyli tak, dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt siedem minus tysiąc pięćset dwadzieścia jeden to dostajemy w wyniku tysiąc trzysta siedemdziesiąt sześć. Ktoś na to popatrzy i stwierdzi, no pff, przecież to jest proste. Odejmujemy górę od dołu. Jasne. W takim wypadku jest to jak najbardziej proste, bo nie ma tu nic skomplikowanego, nie pojawia się tu nic dziwnego. Ale popatrzmy na coś innego. I tu już się zaczynają problemy. Mamy taką liczbę. pięć, zero, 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 jeden, a pod spodem mamy cztery, pięć, sześć, siedem. No i tu już jest problem, bo jak widzicie, tu u góry wszystkie te liczby, powiedzmy, są mniejsze od tych tutaj, więc tu już odejmowanie takie proste nie będzie. Zanim zaczniemy, popatrzmy na inne zadanie. dwa, cztery, sześć, pięć. Na dole mamy jeden, cztery, osiem i sześć. No i odejmujemy. No i patrzcie, co my tu mamy? Mamy piątkę i mamy szóstkę. No i co? I ta piątka, ona jest mniejsza od szóstki. Więc w takim razie my musimy sobie właśnie pożyczyć. Czyli patrzymy na tą liczbę, cyfrę, która jest przed piątką. No tutaj jest sześć. No to ok. Pożyczmy sobie od niej dziesięć. W momencie, kiedy pożyczamy od niej dziesięć, ona zmniejsza się i jest już nie szóstką, a piątką, a my już nie mamy piątki, ale piętnastkę, bo pożyczyliśmy to dziesięć od szóstki. Teraz już możemy odejmować. Jest piętnaście minus sześć. Ile to jest piętnaście minus sześć? No piętnaście minus sześć jest to dziewięć. Ok, idziemy dalej. Próbujmy odejmować dalej. Mamy piątkę i mamy ósemkę. No i znowu, kurczę, liczba mniejsza, liczba większa. No i znowu nie mogę odjąć. Więc co robię? Z liczby, która jest przed już naszą piątką, znowu muszę pożyczyć dziesiątkę.
Więc tak, stąd zabieram dziesięć i z czwórki robi się trójka, a tu się znowu pojawia piętnaście, bo pięć plus dziesięć, no to jest piętnaście. No i patrzmy, piętnaście minus osiem. Czy mogę teraz to odjąć? No jak najbardziej mogę to odjąć, bo piętnaście minus osiem, no to jest siedem. I zapisujemy siódemkę. No i znowu trzy minus cztery. No taka sama sytuacja. Trójka mniejsza, czwórka większa. Więc co robię? No znowu pożyczam od tej liczby, która jest z przodu. Czyli zabieram dziesiątkę, z dwójki robi się jedynka, no a tu się pojawia trzynaście. trzynaście minus cztery, ile to jest? No trzynaście minus cztery możemy już odjąć śmiało i jest to dziewięć. A na samym końcu co nam zostało? Jedynka i jedynka. Jak odejmę jeden od jeden, to ile będę miała? Ano zero, czyli nic. No i jak widzicie, wynik działania jest taki dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, czyli po odjęciu dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt pięć od tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć otrzymujemy dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć. I na podobnej zasadzie, powiedzmy, działają zera, tylko tu jest troszkę bardziej skomplikowana sprawa. Bo teraz tak, była piątka i było zero, no ale zero tu być nie może, więc ta piątka pożyczyła y, dziesiątkę temu zeru. No i wtedy z piątki zrobiła się czwórka, a tu się nam zrobiła dziesiątka. No ale teraz tak, tu jest zero i zero też nie możemy odjąć od pięciu. Więc ta dziesiątka stwierdziła, że pożycza dziesiątkę temu zeru, żeby tu się zrobiło dziesięć. Ale w momencie, kiedy pożyczyła tą dziesiątkę, z dziesiątki zrobiła się już dziewiątka. No i ta sama sytuacja jest tutaj. Mieliśmy tu zero. No a zero tu być nie może, więc ta dziesiątka stwierdziła, że musi pożyczyć dziesiątkę temu zeru. W momencie, kiedy pożyczyła, zrobiła się dziewiątką. A tu już nie było zero, ale pojawiło się nam dziesięć. No i ostatnia sytuacja, kiedy jedynkę mamy i siódemkę. Jeden nie może być odjęty od siódemki, więc jedynka pożyczyła sobie dziesiątkę od dziesiątki. I wtedy z jedynki zrobiła się jedenastka, a z dziesiątki zrobiła się dziewiątka. Tak jak mówię, wiem, że to jest już naprawdę skomplikowane.
I to trzeba wiele razy przećwiczyć, żeby dojść do wprawy. Ale to było krótkie wyjaśnienie właśnie, na jakiej zasadzie to działa. Od przodu trochę łatwiej, od tyłu no już bardziej skomplikowane, więc lepiej skupmy się od tego, jak to wygląda od przodu, tak jak teraz przed chwilą pokazałam. No i teraz, kiedy już ustaliliśmy te wszystkie liczby tutaj u góry, tu, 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 możemy spokojnie odejmować. Więc mamy tak, jedenaście minus siedem. No to ile to jest jedenaście minus siedem? Ano cztery. No to idziemy dalej. dziewięć minus sześć. Ile to jest dziewięć minus sześć? Ano, jest to trzy. Idziemy dalej. dziewięć minus pięć. Ile to jest dziewięć minus pięć? Ano cztery. No i ostatnie. dziewięć minus cztery. No to tutaj mamy ile? No mamy pięć. No a tą ostatnią czwóreczkę po prostu przepisujemy, bo nie mamy jej od czego odjąć, bo tu nic nie ma. Więc jak widzicie, tak to właśnie wygląda. Troszkę mówię skomplikowane, zwłaszcza ten ostatni przykład, ale jak poćwiczycie wiele, wiele, wiele razy, to na pewno dojdziecie w końcu do wprawy i nie będzie sprawiało Wam to odejmowanie żadnego problemu. Mam nadzieję, że pomogłam i jak coś, to słyszymy się następnym razem.